Jak często przyjmujesz odpowiedzialność za coś, co nie było twoją decyzją, tylko dlatego, że ktoś musiał to zrobić? Czy zdarza ci się usprawiedliwiać innych, mówiąc, będzie łatwiej, jak zrobię to sam czy sama? A może miałeś sytuację, w której ktoś wrzucił ci nagle pilny temat z deadline'em na jutro? No i oczywiście to ty musiałeś czy musiałaś go ogarnąć. Cześć, tu Aga Olszewska, a to jest mój podcast Lider na dywaniku. W każdym odcinku zapraszam Cię do rozmowy o tematach, które często zamiatamy pod dywan, a które mają kluczowe znaczenie dla naszego rozwoju jako liderów. Dziś na dywanik biorę odpowiedzialność, a dokładniej Twoją odpowiedzialność liderską. Porozmawiamy o tym, gdzie Twoja odpowiedzialność się zaczyna, a gdzie się ona kończy i na czym tak naprawdę polega. Będę posługiwać się przykładami zarówno z własnego podwórka liderskiego, jak również wielu liderów, z którymi współpracuję. Na poczet tego odcinka wybrałam przykłady, które są dosyć powszechne w życiu. Śmiem twierdzić każdego lidera. Gotowy? Gotowa? No to zaczynamy. Wyobraź sobie sytuację. Poniedziałek rano. Nic ci się nie chce. Masz poczucie, że wszystko jest bez sensu. Zastanawiasz się, jak znaleźć w sobie energię do działania na kolejny intensywny tydzień. W dodatku koniec roku zbliża się wielkimi krokami, a wraz z nim mnóstwo dodatkowej pracy związanej z domykaniem najróżniejszych tematów, jak również z planowaniem kolejnego roku. Istny Armagedon. Odpalasz komputer i już w duchu drżysz na samą myśl, ile czeka na ciebie nieprzeczytanych maili, ile palących tematów na wczoraj, ile nowych kryzysów do zażegnania. Bierzesz głęboki wdech i myślisz, no dobra, jedziemy z tym koksem. Otwierasz pierwszego maila od szefa, a tam pytanie. Dlaczego nie dostałem jeszcze tego raportu, o który prosiłem w piątek? Kolejny mail do twojej wiadomości. Rany, to już 10. odpowiedź. Dwóch gości się naparza, wymienia od tygodnia wiadomościami. Ty do wiadomości w każdym kolejnym mailu jesteś, a oni nadal nie rozwiązali problemu, tylko się przerzucają informacjami, kto co ma zrobić, a czego nie zrobił. Następny mail. Aha, szefostwo z samej góry przyjeżdża i trzeba zrobić kolejną prezentację na zarząd i pokazać, jak świetnie sobie radzimy i że wszystko mamy pod kontrolą. Choć tajemnicą Poliszynela jest, że nic nie mamy. Komunikat jest jasny. Masz się tym zająć. Pierwszy draft prezentacji ma być gotowy za 5 dni. Mail z finansów. Wasz klient znowu nie zapłacił, a obiecaliście, że zapłaci. Jest już 30 dni po terminie. Zrób coś z tym. Mail od Kasi z twojego zespołu. Pisze, że nie ma już siły do współpracy z Tomkiem, że on nic na czas nie dostarcza, a ona już ma tego totalnie dosyć.
Kolejnego maila już nie czytasz, bo na Teamsach przychodzi wiadomość od kolegi z logistyki, że jest jakiś nagły problem, ktoś z twojego zespołu nawalił i masz się tym zająć, bo dalej tak być nie może. W tej samej chwili wyskakuje ci przypomnienie, że za 30 minut zaczynasz calla z działem marketingu. Jaki call? Kurczę, nic nie kojarzysz. Patrzysz i nie wierzysz. Przecież w piątek jeszcze tego nie było. Co to za call? I dlaczego jesteś tam w ogóle zaproszony czy zaproszona? Co jest punktem wspólnym tych wszystkich przykładów? No oczywiście, odpowiedzialność. Twoja odpowiedzialność. Twoja odpowiedzialność za dostarczenie raportu szefowi, za bycie poinformowanym, że gdzieś jest problem, nawet jeśli jesteś tylko do wiadomości, za zrobienie prezentacji dla szefostwa, za rozwiązanie problemu z klientem, który nie płaci, za naprawienie współpracy między Kasią a Tomkiem, za naprawienie problemu w logistyce, za którą rzekomo twój człowiek odpowiada. No i masz być na callu. To jest twoja odpowiedzialność, żeby tam być. No bo przecież dostałeś zaproszenie, mimo że nikt cię nie pytał, mimo że nie masz bladego pojęcia, o co chodzi i dlaczego w ogóle masz tam być. No, ale zaproszenie poszło, więc jest oczekiwanie, że tam będziesz. To są typowe sytuacje z codzienności biznesowej lidera. I często wpadamy bez głębszego zastanowienia w tę bieżączkę i jedziemy na autopilocie. Odpisujemy na maile, gasimy kolejny pożar, bierzemy udział w spotkaniu, głowiąc się, co tam w ogóle robimy, rozwiązujemy konflikty między pracownikami. A na koniec dnia czujemy wyczerpanie i zastanawiamy się, co też właściwie takiego robiliśmy, że czujemy się tak zmęczeni. A to dopiero poniedziałek. A gdybym ci powiedziała, że można inaczej? I od razu zaznaczam, nie mam złotej recepty na genialne samopoczucie każdego dnia, ani na to, że nagle nie będziesz odczuwać zmęczenia, czy twoje maile znikną ze skrzynki. Niemniej, krok po kroku można zacząć odzyskiwać swój wpływ. A zacząć można od przyjrzenia się temu, za co odpowiadasz, a za co nie. I na czym polega w codzienności biznesowej gra pod tytułem wzajemne przerzucanie się odpowiedzialnością. Weźmy na warsztat temat maili, w których jesteś do wiadomości. Zastanów się, jak często otrzymujesz takie maile i w jakich sytuacjach. Zapewne zdarzyło ci się, że ktoś z twojego zespołu ma jakiś problem, na przykład z pracownikami z innego działu. Muszą jakiś temat rozwiązać, ale ponieważ chcą kolegów zmobilizować, to uznają, że jak dadzą do wiadomości ciebie i ich szefa, to nada to wagi całej sprawie i problem szybciej zostanie rozwiązany.
Tylko że w rzeczywistości jest nieco inaczej. Odpowiedzialność zaczyna się rozmywać, a do gry niepytani zostają włączeni ty i szef drugiego działu. Pójdę krok dalej. Jeśli jeden z was włącza się do tej wymiany mailowej, to już jesteście w grze. No i powodzenia. Więcej osób oznacza większe rozmycie odpowiedzialności, oznacza więcej osób zaangażowanych w temat, więcej opinii i propozycji rozwiązań. I więcej ryzyka wzajemnego przerzucania się winą i odpowiedzialnością. Co zatem można zrobić w tej sytuacji? Jak można tego ryzyka uniknąć? Jeśli widzisz taki mail, w którym jesteś do wiadomości, zerknij na niego szybko okiem i zapytaj siebie, w jakim celu jestem umieszczony, umieszczona w korespondencji. Po co mam to wiedzieć? I czy naprawdę muszę to wiedzieć? Jeśli nie musisz, a dochodzisz do wniosku, że jest to element jakiejś gry, w której nie chcesz brać udziału, to wystarczy do wszystkich krótko odpisać. Proszę o wyłączenie mnie z tej korespondencji i załatwienie tematu między sobą. Możesz pójść krok dalej i wyznaczyć termin, do kiedy oczekujesz informacji, jak temat został rozwiązany i jaki jest jego efekt. Zaznaczając, że jeśli na jakimś etapie osoby będą potrzebowały coś omówić lub będą potrzebować konkretnego wsparcia z twojej strony, to żeby do ciebie przyszły. Co się tutaj dzieje? Po pierwsze, wysyłasz jasny sygnał, że nie wchodzisz w to. Po drugie, przekazujesz konkretne oczekiwania. Po trzecie, dajesz również informację, że mogą liczyć na twoje wsparcie, ale oczekujesz konkretów. Piłka odpowiedzialności jest znowu po ich stronie. A jeśli byś nie zareagował czy nie zareagowała, to piłka współodpowiedzialności byłaby na twoim podwórku. Bo w sytuacji, kiedy strony by się nie dogadały, konflikt by narastał, to wówczas istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że finalnie byś usłyszał czy usłyszała. No ale przecież wiedziałeś, wiedziałaś o tym problemie, prawda? To dlaczego nic nie zrobiłeś czy nie zrobiłaś? A teraz ciekawostka. Czy wiesz, że niektórzy liderzy w swojej skrzynce mailowej robią folder pod tytułem do wiadomości? I z automatu wrzucają tam wszystkie maile, w których są tylko do wiadomości. I to jest folder, w którym jest po kilkadziesiąt, a czasem i kilkaset nieprzeczytanych maili. No właśnie. Nikt ich nie czyta. No ale jestem do wiadomości, to na wszelki wypadek zachowam. Czy ty też masz taki folder? A jeśli tak, zastanów się, ile z tych maili w tym folderze rzeczywiście czytasz i co później z tą wiedzą robisz. Jaki jest prawdziwy sens istnienia tego folderu?
To, że jesteś w mailu do wiadomości, nie czyni cię automatycznie współodpowiedzialnym. Odpowiedzialność bierzesz wtedy, gdy wchodzisz w tę grę. Dlatego zanim klikniesz odpowiedz wszystkim, zastanów się, czy chcesz być częścią tej gry, czy tylko biernym obserwatorem. Pójdźmy teraz do przykładu z callem, na który niespodziewanie jesteś zaproszony czy zaproszona i nie wiesz, czego ten call ma dotyczyć, ani po co tam w ogóle masz być. Czasem ktoś nagle wrzuca calla, bo jest jakiś pożar, ważny temat do zaadresowania, coś trzeba przedyskutować i mnóstwo osób zostaje zaproszonych na powiedzmy 30-minutowy call. Patrzysz na listę, a tam kilkanaście osób zaproszonych. No i co? Masz dwa wyjścia. Pierwsze. Bierzesz udział w callu, no bo temat ważny, patrzysz, mnóstwo osób zaproszonych, w tym koledzy z innych działów. No, głupio się nie pokazać. Pal licho, że nie wiesz, po co ten call. Pal licho, że nie wiesz, jaką ty masz tam wnieść do niego wartość. Ale skoro wysłali zaproszenie, to się stawiasz. Po 30-minutowym callu, z którego de facto robi się 45 minut, pędzisz na kolejne zaplanowane spotkanie i nie masz nawet chwili zastanowić się. Dopiero wieczorem dopada cię refleksja, że te 45 minut to było gadanie o jakimś problemie, nie było żadnego finalnie rozwiązania, wiele osób mówiło, niektóre o tym samym, a ty 45 minut głowiłeś czy głowiłaś się, jaki był w ogóle sens tego spotkania i po co ty tam byłeś, byłaś. A teraz drugie wyjście. Jak tylko widzisz zaproszenie, wysyłasz do organizatora od razu pytanie o cel spotkania i dlaczego ty jesteś wśród zaproszonych. Wysyłasz przez komunikator, na przykład Teamsy, na wypadek, gdyby ktoś potem ci napisał, że nie widział twojego maila. Znana strategia uniku. No więc piszesz na Teamsach, zaznaczając od razu, że zaproszenie jest niespodziewane i nikt nie pytał o twoją dostępność. Generalnie to nie możesz wziąć w nim udziału, tym bardziej, że w ogóle na ten moment nie widzisz zasadności uczestniczenia w nim. Niemniej możesz nie mieć świadomości wagi spotkania i wagi twojego w nim udziału. Zatem prosisz o informację, abyś mógł, mogła podjąć decyzję, czy masz wziąć w tym callu udział, czy też nie. A w przypadku braku informacji zwrotnej od organizatora uznajesz, że nic się nie stanie, jeśli w spotkaniu udziału nie weźmiesz. W przypadku braku odpowiedzi od organizatora wysyłasz odrzuć zaproszenie z krótkim komentarzem, zgodnie z moją wiadomością na Teamsach.
Co się tutaj dzieje? Po pierwsze, swoją wiadomością przerzucasz odpowiedzialność na organizatora. Wysyłasz jasny komunikat. Prosisz o więcej informacji, aby podjąć świadomie decyzję, czy twój udział jest rzeczywiście niezbędny. Zaznaczasz, jakie są konsekwencje braku odpowiedzi, czyli nie bierzesz udziału w callu. A jeśli otrzymasz informację zwrotną, nadal wówczas świadomie możesz zdecydować, czy jest sens brać udział w tym spotkaniu, czy też nie. A może należy wysłać na tego calla kogoś z swojego zespołu lub po spotkaniu dopytać kogoś innego o finalne ustalenia. To, co jest tutaj ważne, to świadoma decyzja i wzięcie odpowiedzialności za swój czas i za to, na co ten czas pożytkujesz. A nie dostosowywanie się do tego, jak inni twoim czasem rozporządzają. I oczywiście może się zdarzyć sytuacja, kiedy temat jest naprawdę ważny i nagły, ale umówmy się, na 10 sytuacji to może dotyczyć jednej albo dwóch, nie więcej. W większości to są bieżączki. Inni robią ci wrzutki, a ty trochę właśnie na autopilocie, bez kwestionowania je przyjmujesz. Sama nieraz odrzucałam spotkania, które ktoś mi wrzucał. Zawsze było to poprzedzone pytaniem, jaki jest cel i moja rola. Lub jeśli widziałam od razu, że moje uczestnictwo jest bezcelowe, to wyjaśniałam, dlaczego udziału nie wezmę. I brałam pełną odpowiedzialność za konsekwencje mojej decyzji. Bo zawsze mam wybór. Albo wchodzę w tematy, które nie należą do mnie, bo ktoś chce mnie w to włączyć i tym samym włączyć mnie we współodpowiedzialność, albo się wypisuję. Ale ja biorę wówczas odpowiedzialność za potencjalne konsekwencje mojego wyłączenia się. Umówmy się, ktoś się może wkurzyć, ale czasem lepiej przeprosić po fakcie, niż bezsensownie tracić swój cenny czas. Prawda jest taka, że często nie ma żadnych konsekwencji. Tylko że nie dowiesz się o tym, jeśli nie spróbujesz i nie zaryzykujesz. Świadome zarządzanie swoim kalendarzem to nie jest brak elastyczności. To jest oznaka świadomości i dojrzałości. Każde twoje tak dla przypadkowego spotkania to potencjalne nie dla twoich priorytetów. Pytając o cel spotkania, nie okazujesz braku zaangażowania, tylko dbasz o sens swojego działania. Przejdźmy teraz do konfliktu między Kasią a Tomkiem. Klasyka. Dostajesz maila od Kasi, że już nie ma siły pracować z Tomkiem. Przekaz, choć nie wprost, to jest jednak jasny. Zrób coś z tym. Odpowiedzialność jest przerzucona na ciebie. No bo jeśli nie zareagujesz, to za jakiś czas, jak coś się wykrzaczy, to dostaniesz feedback, że przecież o tym wiedziałeś, czy wiedziałaś.
Co robisz? No, możesz oczywiście w to wejść od razu i próbować zażegnać konflikt pomiędzy Kasią a Tomkiem. A możesz... No właśnie, co? Jak możesz inaczej zareagować? Aby z jednej strony Kasia nie czuła, że olewasz jej problemy, ale z drugiej, aby nie brać za to odpowiedzialności. Zastanów się, co możesz w tej sytuacji zrobić. Masz już coś? To pozwól, że przedstawię Ci teraz mój punkt widzenia. Od razu zaznaczę, że tę strategię stosowałam nieraz. Możesz odpisać Kasi, że rozumiesz, że skoro zdecydowała się do ciebie w tej sytuacji napisać, to oznacza to, że a. Już rozmawiała z Tomkiem i przekazała mu feedback, jak trudna jest to dla niej współpraca. B. Że wspólnie rozmawiali o tym, jak spróbować konflikt rozwiązać. I C. Temat jest już na tyle poważny, że Kasia nie potrafi sobie z nim sama poradzić. W związku z tym proponujesz, abyście spotkali się i wspólnie przedyskutowali, co dalej. W dalszej części prosisz Kasię o zaplanowanie waszego wspólnego spotkania, powiedzmy na 30 minut. Podajesz 2-3 terminy, kiedy możesz. No, chyba że Kasia ma dostęp do twojego kalendarza, wówczas sugerujesz, aby zerknęła, kiedy możecie ten czas wspólnie wygospodarować i precyzujesz swoje oczekiwania co do spotkania. Ma ci przedstawić, co do tej pory konkretnie zrobiła ze swojej strony, aby tę współpracę poprawić, jakie widzi dodatkowe możliwości i czego oczekuje od ciebie. Co się tutaj dzieje? Przede wszystkim nie bierzesz odpowiedzialności za rozwiązanie trudnej relacji Kasi z Tomkiem. Przerzucasz piłeczkę odpowiedzialności ponownie na Kasię, jednocześnie pokazując, że chętnie ją wesprzesz, ale wysyłając sygnał, co jest jej odpowiedzialnością. Sytuacje konfliktowe, jakie pojawiają się w zespole lub u pracowników między różnymi działami, są na porządku dziennym. Twoją odpowiedzialnością jako lidera jest o tych konfliktach wiedzieć, ale niekoniecznie od razu je rozwiązywać. Twoją rolą nie jest natychmiastowe gaszenie pożaru, lecz uczenie innych, jak mogą sobie z nimi radzić sami. W ten sposób budujesz dojrzałość w zespole i uczysz, że każdy ma wpływ i obowiązek zadbać o jakość swoich relacji w pracy. Jeśli za każdym razem rozwiązujesz konflikty za swoich ludzi, to uczysz ich, że zawsze mogą przekazać ci odpowiedzialność. Jeśli natomiast wspierasz ich w znalezieniu rozwiązania, pokazujesz im, że mają wpływ i sprawczość. Czasem twoim najlepszym wsparciem jest po prostu powstrzymanie się od działania, po to, by inni mogli wziąć odpowiedzialność za swoje.
Pójdźmy jeszcze do przykładu z szefostwem, bo to zwykle bywa najtrudniejsze. Jak wyznaczyć granice, kiedy dostajemy coś odgórnie? I znowu, wszystko zależy od kontekstu, od wagi, bo czasem rzeczywiście trzeba po prostu zakasać rękawy i coś na szybko zrobić. Warto pamiętać, że twój szef ma również swojego szefa i że też próbuje się w tym gąszczu oczekiwań i odpowiedzialności odnaleźć. Niemniej, również w twojej relacji z szefem warto jasno nakreślać granice odpowiedzialności. Zadam Ci teraz kilka pytań, abyś mógł, mogła na spokojnie, szczerze sobie odpowiedzieć, na ile dajesz sobie wejść lub nie wejść na głowę. Jak często Twój szef wrzuca Ci tematy na tak zwane wczoraj? Dla przykładu w piątek dostajesz informację, że coś musi być zrobione na poniedziałek. Czy zdarza się, że Twój przełożony przekłada na Ciebie odpowiedzialność za decyzje, które sam powinien podjąć? A potem ma do Ciebie pretensje, jeśli coś idzie niezgodnie z planem? Czy zdarza się, że Twój przełożony obiecuje wsparcie lub jakąś decyzję, a Ty i tak kończysz z tematem sam bądź sama, no bo ktoś musi temat pchnąć do przodu? To są trudne sytuacje. Niemniej również w relacji przełożony-podwładny warto nakreślać granice, gdzie zaczyna się, a gdzie kończy się Twoja odpowiedzialność. Grunt to jasna, bezpośrednia komunikacja i otwarte rozmawianie o wzajemnych oczekiwaniach. Przyznam, że w mojej współpracy z różnymi szefami jasno takie granice stawiałam. Jeśli czasem dostawałam jakieś wrzutki, to dopytywałam, co konkretnie i na kiedy ma być zrobione, jaki jest mój zakres, a gdzie się on kończy. Jeśli zdarzało się, że coś przechodziło nagle i nieoczekiwanie, to zaznaczałam, że to zrobię, ale w przyszłości prosiłabym o informacje i jasne oczekiwania wcześniej, ponieważ takie nagłe wrzutki powodują wiele komplikacji, zarówno w mojej pracy, jak i mojego zespołu. Zdarzało mi się również, że pewnych rzeczy po prostu nie robiłam. Nawet jeśli odgórnie było takie oczekiwanie. Ale jeśli taką decyzję podejmowałam, to robiłam to w pełni świadomie, mając również świadomość idących za tym potencjalnie konsekwencji. Podsumowując, odpowiedzialność lidera nie polega na tym, by brać wszystko na siebie, lecz by świadomie wybierać, za co warto tę odpowiedzialność wziąć, a za co nie. To świadoma decyzja, a nie bezrefleksyjny odruch. W świecie pełnym oczekiwań i presji łatwo zatracić granicę między byciem zaangażowanym, a byciem wykorzystywanym. Dlatego dojrzały lider nie tylko pyta, co muszę zrobić, ale też, czy to jest na pewno moja odpowiedzialność?
Bo zanim weźmiesz odpowiedzialność za innych, musisz wziąć ją najpierw za siebie, za swoje decyzje, za swoje granice, za swój sposób działania. Pamiętaj, nie musisz brać wszystkiego na siebie, żeby być odpowiedzialnym liderem. Wystarczy, że będziesz świadomy tego, co naprawdę jest twoje i odważny, by oddać lub zostawić to, co nie jest. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, pamiętaj proszę o pozostawieniu śladu, czy to w postaci oceny, lajka czy komentarza. Ciebie to niewiele kosztuje, a dla mnie jest cenną informacją, że to, co robię, daje Ci wartość. Poleć proszę również ten odcinek innym liderom i liderkom, którzy być może właśnie w tej chwili potrzebują posłuchać o stawianiu granic i świadomej odpowiedzialności. A jeśli czujesz, że obszar zdrowego stawiania granic w roli lidera wymaga u ciebie dalszego rozwoju, skontaktuj się ze mną i porozmawiajmy, jak mogę cię wesprzeć w tym, byś z większą pewnością i spokojem wyznaczał, wyznaczała swoje granice. Tak, by twoje tak naprawdę znaczyło tak, a nie dawało przestrzeń na to, co naprawdę ważne. A na koniec, jak zawsze, pamiętaj proszę, chcesz dokonać zmiany, zacznij od siebie.